Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Z góry przepraszam, że odcinków nie było tak długo. Muszę Wam się do czegoś przyznać. Nie planowałam dzisiaj nagrywać, ale pewna youtuberka wypowiedziała się na temat przeznaczenia Saga Winx, którego ja osobiście nie oglądałam i którego nie obejrzę. I dlatego chciałabym o tym z Wami dzisiaj porozmawiać. Musicie wiedzieć, że jestem osobą, która wychowała się na gazetkach i płytach z Winx. Wiecie, kupowaliście tam jakiś, jakąś gazetkę i w środku była płyta. Ja pamiętam dokładnie, że miałam części od czwartej do dziewiętnastej, bo pamiętam, jak dzwoniłam pod tą infolinię, że nie mogłam zdobyć pierwszych trzech części. Yy, bardzo swego czasu miałam na tym punkcie wręcz świra i prosiłam mamę, żeby dzwoniła do tej babki. Ona ciągle, przepraszam, nie ma w tym momencie takiej możliwości, nie mamy tych, ten, yy, tych płyt, ale jak tylko będzie yy, jakaś dostawa, to dam pani znać, no ja ale się do dzisiaj nie doczekałam. Pamiętam, jak trułam mamie, mówię, mamo, kup mi tę gazetkę, bo ja je kolekcjonuję. Koniec końców te płyty gdzieś oddałam yy, sąsiadce mojej cioci, ona miała taką małą córeczkę i oddałam jej, kiedyś miałam więcej lalek, więc jej to wszystko oddałam. Ale pamiętam, że bardzo lubiłam tę, yy, no, no, serię Winx. Moją ulubioną czarodziejką była Bloom, czyli ta czarodziejka smoczego płomienia. Yy, pamiętam, jak bawiłyśmy się swego czasu z koleżankami w podstawówce w te Winxy, ja zawsze lubiłam jeszcze Leilę. Ale właśnie moje dzieciństwo zostało yy, zniszczone. Yy, ja w ogóle, jak wiecie, jestem przeciwna nowym produkcjom. Może dla Was jestem staroświecka, trudno. Ale ja uważam, że jeżeli coś jest dobre, to po cholerę to zmieniać. Można zawsze wszystko zrobić jeszcze gorzej niż było. Ja obejrzałam tylko zwiastun i możecie powiedzieć, Aga, nie oceniaj po pozorach. Ale czy to nie zwiastuny tak naprawdę zachęcają ludzi do zobaczenia czegoś? Jak oglądałam kiedyś zwiastun Winx Club Tajemnica Zaginionego Królestwa, miałam iść to z klasą szóstego grudnia yy, i poszłam, a mało brakowało i mój, moje wyjście byłoby yy, zagrożone, bo pamiętam, że dzień przed spadłam ze schodów i miałam takie limo pod okiem, że aż oka nie mogłam podnieść. Yy, czy to było dwa dni przed? W każdym razie przed wyjściem, ale tam poszłam i naprawdę bardzo podobało, pos-, polubiłam Winx jeszcze bardziej. I powiem Wam, że z czasem przestałam po prostu oglądać. Oglądałam tylko do momentu, kiedy one zdobyły ten Believix. Potem od czasu do czasu chyba widziałam coś tam na Nickelodeon, ale później już nie, już nie chciałam. I kiedy odkryłam, że będzie Winx, kiedy dowiedziałam się, że jest Winx, yy, że jest saga Przeznaczenie Winx, z ciekawości, z sentymentu spojrzałam na te wszystkie, wiecie, na te zwiastuny, na to, jak wyglądają transformacje bohaterki, jak widziałam zapowiedź i mówię, Matko Święta. Przede wszystkim wydaje mi się, że tych czarodziejek jest za mało. Łącznie było ich sześć, jak już mówiłam, Bloom, Stella, Flora, Muza, Tecna i Leila.
I wydaje mi się, że była tylko Bloom, Stella, Flora, Muza i Leila. Nie było Tecny. A warto dodać, że Leila dołączyła, jak już mówiłam, yy, dopiero w drugim sezonie w odcinku Powstanie Feniksa. Więc ona nie była, że tak powiem, na początku. Może się czepiam szczegółów, ale uważam, że jak coś odwzorowywać, to chociaż odrobinę, yy, jakby to odrobinę jakby no przyłożyć się do tego, bo naprawdę pewne osoby miały wpływ i może Tecna nie była taką czarodziejką, która była, że tak powiem, jakoś mega ważna, choć oczywiście w trzecim sezonie uchroniła Andros przed zniszczeniem. Trochę sobie poczytałam, przygotowałam się do tego odcinka, bo dawno tego nie oglądałam. Poświęciła swoje życie. Jednakże uważam, że no, Winx Club kojarzy się głównie z szóstką, później z siódemką czarodziejek i wydawało, albo mi się wydaje, albo jednej brakowało. Możecie mi pisać w komentarzach, czy się mylę. Po drugie, uważam, że po co niszczyć coś, co jest i tak dobre. Mi było trudno wyobrazić sobie Winx jako film, przepraszam ja Was bardzo. Jako serial, jako film, jakokolwiek inaczej niż animowane, tak? Ym, to nigdy nie, animacja nigdy nie będzie taka sama jak film i na odwrót. I ciężko było mi się przekonać, kiedy zobaczyłam ten zwiastun, jak one się tam transformują w te wróżki. Ja jestem osobiście bardzo rozczarowana. Mm. I jestem zdania, że powinno to zostać tak, jak było. W wersji animowanej. Już kiedy zmarła Krystyna Kozanecka, która podkładała głos pod Stellę, i kiedy później kontynuowano, i kiedy wcześniej przez te, wiecie, wszystkie sezony już wszyscy się do tego słodkiego głosu Stelli przyzwyczaili i nagle zmienili aktorkę dubbingową, to też to nie było to samo. Ja uważam, że warto zejść, że tak powiem, ze sceny z dobrym, z dobrą twarzą, niż ciągnąć to dalej na siłę i wszystko zepsuć. I to się nie tyczy tylko Winx, ale wszystkiego. To tak jak pisanie dalszej części opowiadania na siłę. Ktoś chce, żebyście pisali kontynuację, ale wy nie macie pomysłu. I potem wychodzi gorzej i wszyscy coś ty napisała, choć wcześniej było na przykład oj, napisz kontynuację. Uważam, że warto lepiej skończyć wcześniej, yy, yy, skończyć z dobrą twarzą, niż przeciągać to na siłę. Ja nie wiem, czy obejrzę Przeznaczenie Saga Winx, ponieważ już sam zwiastun skutecznie mnie do tego zniechęcił. Ja nie jestem osobą, która ocenia po, po okładce, ale jak już mówiłam, czy to nie zwiastuny mają nas zachęcać do oglądania y, różnego rodzaju filmów? Nie chodzi, czy to horror, czy komedia, czy romans. Przecież to tak naprawdę zwiastuny w pewien sposób wpływają na to, czy coś się zdecydujemy pójść do kina albo we... do kina, ta. Albo poszukać w necie i coś sobie obejrzeć, nawet na przykład na Netflixie, tak? Ja o tym mówię, może będę tutaj dosyć surowa, jeśli chodzi o krytykę, ale jako osoba, która wychowała się na tej kreskówce, która codziennie, yy, wiecie, yy, potrafiła obejrzeć nawet po parę razy jeden odcinek, jeżeli jej się spodobał. Mówię tu o sobie. Która yy, prosiła mamę, żeby kupowała jej te płyty i gazetki, która yy, śpiewała te wszystkie piosenki, wiecie, wychowała się na tym, bawiła się, że jest taką wróżką. To ciężko mi trochę teraz to przeboleć, że coś zostało no, zmienione. Ja uważam, że powinno to się zakończyć w dobrym guście, jako kreskówka, bo uważam, że i tak te późniejsze sezony kreskówki i tak w sumie są słabe, bo najpierw zmienili aktorkę dubbingową Stelli, okej, rozumiem, aktorka dubbingowa zmarła, ale później zastąpili Bloom i to już nie jest do końca to samo. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia, wiem, że byłam tutaj bardzo krytyczna, ale nie jestem w stanie po prostu się przełamać, żeby obejrzeć Przeznaczenie Saga Winx. Może dlatego, że jestem w tym temacie dosyć staroświecka i nie, nie jestem za nowszymi wersjami starych kreskówek, czy mm, jakby y, zrobienie z kreskówki serialu. Piszcie koniecznie, czy wy to oglądaliście i czy mi polecacie. I przepraszam, jeżeli dzisiaj byłam trochę chaotyczna, bo naprawdę byłam zirytowana sytuacją. W sumie dalej jestem trochę zirytowana. Zdaję sobie sprawę, że yy, no, że opinie są różne i nie mówię, że ten, kto to lubi, to jest zły, bo słuchajcie, ile jest rzeczy, tyle jest opinii. Ilu jest ludzi, przepraszam, tylu jest opinii. Jeszcze na koniec odcinka chciałam Wam coś pokazać, bo wiecie, że ja ostatnio wyszywam obrazki. To jest mój haft Alicji w Krainie Czarów. Jeszcze nad nim pracuję. Tło będzie całe czarne. Możecie pisać mi w komentarzach, czy Wam się podoba. Widzicie te czarne nitki? Tutaj sobie zaznaczyłam, żebym wiedziała, dokąd mam yy, szyć, bo wiecie, bo potem chcę to oprawić. Możecie pisać w komentarzach, czy Wam się podoba. Piszcie koniecznie, czy zbieraliście te mm, płyty. Możecie napisać, nie wiem, hashtag Winx Club albo płyta, albo fanka Winx. I piszcie, co Wy sądzicie o tej sadze. Moim zdaniem ona jest niepotrzebna i naprawdę wolałam, kiedy to była tylko yy, kreskówka. W sumie bajka. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!